Na dziś przebywa w kujawsko-pomorskich szpitalach 1067 osób. Jest to ilość, która w ostatnich dniach bardzo mocno się zwiększyła. W ostatnich 10 dniach mamy przyrost o przeszło 300 osób, co jest bardzo negatywnym zjawiskiem i oznacza, że trzecia fala pandemii koronawirusa jest również w województwie kujawsko-pomorskim. Zajętych jest też 117 respiratorów na 156 dostępnych. Ta ilość też się zwiększyła o 27 od momentu 20 lutego, kiedy mieliśmy najniższą ilość osób w szpitalach i najniższą ilość zajętych respiratorów. Cały czas ważna jest sprawa zachowania dystansu społecznego, maseczek, nie lekceważymy tej choroby. Jesteśmy znowu w bardzo trudnej sytuacji, tak samo jak na jesień 2020 roku. Z tą zmianą, że stan pacjentów, którzy docierają do szpitali, jest dużo gorszy niż kilka miesięcy temu, wymagają dużo większej opieki i dłuższej hospitalizacji, co utrudnia całą akcję ratowania zdrowia i życia ludzi. Prowadzimy w tej chwili intensywne rozmowy z szpitalami w województwie kujawsko-pomorskim. Przypomnę, że 30 szpitali jest zaangażowanych w walkę z pandemią koronawirusa. Przez okres stycznia i lutego część miejsc covidowych została odmrożona i przeznaczona na leczenie osób niecovidowych. W tej chwili przywracamy te miejsca, bo spodziewamy się, że w najbliższych tygodniach ilość chorych będzie cały czas niestety rosła, więc bardzo Państwa proszę o ostrożność, szczególnie dotyczy to osób starszych, osób, które mają choroby przewlekłe. Te osoby są najbardziej narażone, ale również docierają do szpitali w województwie kujawsko-pomorskim w bardzo ciężkich stanach osoby już młodsze, więc prosiłbym, aby szczególnie zwrócić na to uwagę w najbliższych tygodniach. To bardzo ważny dla nas i trudny czas. W województwie kujawsko-pomorskim od początku trwania akcji szczepień zostało zaszczepionych 170 tysięcy osób pierwszą dawką oraz przeszło 60 tysięcy dawką już drugą, więc jest to ilość już znacząca. Chcielibyśmy, żeby tych szczepień było więcej. Czekamy na dostawy organizowane przez Unię Europejską. Czekamy, aż te dostawy również dotrą do Polski, do naszego regionu, abyśmy mogli te szczepienia w sposób bardziej intensywny realizować. W tej chwili w naszym regionie znajduje się przeszło 300 punktów szczepiennych. Zaangażowanych jest w szczepienia 27 szpitali węzłowych i ta organizacja jest dobrze przygotowana na to, aby wyszczepić całą naszą populację w krótkim okresie czasu.